Cześć widzowie, Zakaz Leniuchowania z tej strony. Wybieram się na ruiny zamku Marczyce, a przy okazji zaglądnę sobie tu. Taka fajna skała leży sobie. Zatem zapraszam do oglądania. Kurde, syf. Miejsce fajne, ale oczywiście, żeby posprzątać po sobie, to już nie łaska. A tymczasem takie małe widoki na Cieplice. Może zaraz będzie wyżej. Idziemy tutaj na te kamyczki. No jest trochę wyżej. A takich punktów widokowych jest sporo. Pamiętacie panoramę? Jak nie, to właśnie wam się wyświetla. Zobaczymy sobie też wzgórze partyzantów. Też wam się wyświetla. A ja będę podążał właśnie w tamtą stronę. Więc schodzimy. Na dół nie patrzcie, bo po prostu jest dramat, kuźwa. Dramat, dramat i dramat. Słuchajcie, jak rozumu brakuje, no to tak właśnie jest. Dobra, dalej. Pogoda dzisiaj taka średnia. Widzimy dosyć duże zachmurzenie. Te góry są trochę przykryte. No i idę sobie na zamek koło Marczyc. To w zasadzie tam będą chyba jakieś pozostałości po zamku. Zaraz może się coś tam wynurzy. O właśnie, widzimy. Coś tam jest. Najprawdopodobniej to jest to. Natomiast po drodze widzimy takie właśnie fajne skały. Super to wygląda. Kurde, ile by się w Krakowie natrudzili, żeby taką dekorację zrobić. A tu jest za darmo. Z kolei tam na horyzoncie macie drugi zamek w Sobieszowie. Chyba ktoś tu sobie robi obiad. Nie wiem, co to za ptak. Spróbuję go sfotografować, bo jest stosunkowo blisko. No i sobie poleciał. A tylko tyle sfotografowałem, ile widzicie. Jak wiecie, co to za ptak, w komentarzach napiszcie. Pomału zbliżam się do wzgórza, na którym jest zamek. A tymczasem mamy takie fajne osiedle, domki, cisza i spokój. No i piękne widoki w tle. Jesteśmy już w lesie, a tu będzie ktoś jakąś drogę dojazdową robił. Także przyroda będzie musiała się stąd wynieść. Wszystkie ptaszki i zwierzątka.
No niestety. Denerwują mnie te śmieci, słuchajcie. Nie wiem, kuźwa. Takie śmietnisko w domu sobie też robicie? No bo jeżeli gdzieś tam lasem idąc śmiecicie, no to chyba w domu też tak rzucacie byle gdzie śmieci. Nieładnie, słuchajcie. Weźcie się ogarnijcie i nie zostawiajcie takich śmieci w lesie. No i kolejne śmietnisko, po prostu kibel, kuźwa, zgrzewka po orężadzie z 98, worki jakieś. Cała masa różnego rodzaju butelek, słuchajcie, tam. Tu buteleczki, tam buteleczki. Kurde, miała być wycieczka do zamku, słuchajcie, a śmieci bez przerwy, fotele. Kurde, no genialny pomysł, chłopie. Zostawiłeś fotele. Pewnie siedzisz na innych i pijesz sobie piwko. I jak ci się znudzą, to też je tutaj przywieziesz. A oto nasz cel. Coraz bliżej go widzimy. Będziemy musieli zrobić jakieś koło. Ale myślę, że zaraz się uda. Tutaj natomiast macie fajne widoki. No super miejscówka. Gdzieś tu jest, ale niestety nie wiem, jak do niej dojść. Nie ma żadnych oznaczeń. Nie wiem, tam jest może jakaś droga. Kurde, no. Niby takie proste, a nie do końca proste. Nie ma tu żadnej drogi. Na jakąś ścieżkę. Ale tak średnio, kurde, tu się kończy. Ha, znalazłem szlak niebieski, tym, którym cały czas szedłem. A w Marczycach jakoś go zgubiłem. No dobra. Może on mnie poprowadzi. No on chyba cały czas tak prowadził, tylko nie chciało mi się iść. Ojej. Dobra, jest droga. Pełna kulturka. Jednak zawróciłem. Kieruję się szlakiem, ale kurde, nie wiem, czy dobrze. Fajne te skałki. Dobra.
Czyli tędy było dobrze, ale się nie chciało iść tędy. Widzimy tą wieżę tam u góry, więc pewnie tym szlakiem trzeba to pokonać i tam dojść. Prowadzi do góry. No to idziemy do góry. Jak przystało na ludzi, a nie kurde po bezdrożach. No takie ostre podejście pod górę. No ale już niedużo zostało. Zaraz będę na samym szczycie. Już jestem prawie na samej górze. Ale jeszcze sobie tu wejdę. Ciekawe skałki. Wow. Fajne widoki. Tam jest drugi zamek. No, słoneczko nam robi zachętę do zdjęć. Kilka fotek jest. Oglądajcie. Tymczasem ja idę na wieżę, albo próbuję przynajmniej wyjść i zobaczymy, co tu się dzieje. No i jestem już na samej górze. Widoki fajne. No a tu mamy tą wieżę właśnie. Dobra, słuchajcie, udało mi się wejść na zamek. Siódemkę trzeba zapłacić. Ale pan jest rzadko. Fajna tutaj jest ta replika. Patrzcie, no. Kurde, gdzie jest ta flaga? Muszę się pana zapytać za chwilę. Gdzie jest ta flaga? Tu jest nieczynne. Szkoda. To to widzieliście.
Tu mamy takie lepsze widoki jeszcze, tam. Zamek księcia Henryka. No i tu jest jakiś, nie wiem jak to nazwać, w drewnie, co to jest, obraz? No jest kawałek na górę. Schody takie nietypowe. Dobra. No i co, jak się wróg zbliżał, to go kuźwa łatwo można było wytropić. Tam mamy Cieplicę, a tam gdzieś Jelenią Górę. Dobra, zróbmy jakieś fotki na pamiątkę. Dobra, to idziemy sobie w dół. Zamek został zdobyty. Nie do końca jestem zadowolony, ponieważ słońce nie było takie, jakbym chciał. Dużo chmur na niebie. No ale może udało się coś zrobić fajnego. Zobaczcie sami i ocencie. Tymczasem ja podążam już do siebie i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!